Cześć, tu Wiktoria i witajcie w kolejnym odcinku. Nagrywam, tylko napiszę. Niech będzie, bo chcieliście zresztą, żebym nagrała. Ja wiedziałam, że będę nagrywać, tylko po prostu... Co? A ty nagrasz na kocie... Aha, okej. Mogę nagrać. Dobra, zobaczmy. Czeka cała... Pozdrawiam... Aha. Nie, to ja pisałam. Pozdrawiam jeden Beyoncé. Aha, Boże, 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 Boże. Pozdrawiam... Wykrzyknik, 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 Dziuniek, wykrzyknik, wiadomo, love, wykrzyknik, coś tam, coś tam. Pozdrowiłam. Nagraj mnie, proszę. No, pozdro. No, pokażę cię, no. Pozdrawiam księżniczka 10, 20, 30. No, pokazałam cię tak jakby.
Iść w miejsce, o którym mówili koledzy jej brata. Bardzo boi się, że Piotrkowi stało się coś złego.
Pozdrawiam dziewczyna 007. Tak. Pozdrawiam Zahaczona.
Piotrek pojawia się w szkole. Jest brudny, poobijany i przestraszony. Nie wrócił na noc do domu, bo pił alkohol w parku.
Nie wiem, o co mi w ogóle chodzi. To w ogóle to szkoła tu leci. Dobra, potem wam podpisuję, w ogóle pozdrawiam Magiczna z 1. Pozdrawiam cię.
Tutaj jest.
Dobra. Dobra! Jezu, nie... Jezu, mu nie piszcie tyle. Super. Dobra. Wejdźmy.
Zastanowiłeś się nad tym, pijesz wódę w szkole? Oszalałeś? W ogóle uciekasz z domu przed terminem?
A.
Co ty sobie wyobrażasz, Matolu? No chłopie, ile ty masz
Wejdźmy na to konto.
postępowanie, to ty możesz do poprawczaka skończyć. Nie musisz mi grozić. Ale ja ci nie grożę, zastanów się po prostu, co Karolina czuje.
Dobra.
Kumasz to w ogóle, czy tego nie rozumiesz? Przepraszam ją. No i myślisz, że to wystarczy?
Pozdrawiam Wikula ukośnik 2010.
Czekać i zastanowić się nad swoim postępowaniem. Halo? Karolina, no Stąd szatni i znalazł się. No jest, przychodź tutaj szybko.
Dobrze.
No nic mu nie jest, nie martw się, przychodź szybko.
Dobra. Chyba już nikt nie napisał hej YouTube.
Nie ruszaj się stąd na krok, rozumiesz? Zastanów się, matole ty. Nie wiem, masakra jakaś po prostu. Do gówniarza nic nie dociera.
No.
Mam nadzieję, że Karolina w końcu przejrzy na oczy i coś z tym zrobi, bo chłopak źle skończy.
Wejdźmy. O, właśnie. No to chcieliście, żebym nagrała, to napiszmy, że nagrywam od...
Randkę z innym
Już wieki minęły, no jak to napisałam, no ale nagrywam.
z powodu zdrady. Dobra, trenerze, ja to załatwię.
Zobaczmy. Zobaczmy, tak. Zobaczmy, co się stanie. Ciekawe, ile osób napisze.
Ej, stary, co ty odwalasz? Jeszcze ty się czepiasz? Jeszcze ty się czepiasz, Janek? Ale co, pokłóciłeś się z Sabiną, czy coś takiego odpierdzielasz?
Tak, więc chyba nikt nie napisze.
Jak ci się wydaje? Właśnie tak myślę.
No w sumie to nie mam sobie co tu nagrywać, bo...
O co tym razem poszło? Niekoniecznie musisz wiedzieć, że za moimi plecami zaczęła kręcić z tym typem.
Dobra.
Przybłęskim. Tak.
Dobra.
No nie wiem, nie możecie pogadać, wyjaśnić sobie tego. No i co mi to da? Co będę z tego miał? Pogadam, porwę się z nią, a ona
Zobaczymy kanał. Kanał na YouTubie.
zdradzi za plecami. No to zemścisz się na niej, tak? Niby jak? Zrób dokładnie to samo, co ona. Znajdź sobie kogoś i niech laska poczuje to samo, co ty czułeś.
Dobrze, zobaczmy. Niech będzie. No.
Nie wiem, stary. Słuchaj, to jest tylko urośnienie na razie, zrobisz z tym, ale nie rób czegoś takiego.
A daj, ktoś pisze. Ona jeszcze nic do mnie nie pisała. Pozdrawiam Vicky Night. Dobra.
Przepraszam, trenerze. Już będzie w porządku. Bruno, nie życzę sobie takich haseł i zachowań na moim bloku, jasne? Jasne, przepraszam. Ostatni raz. Zapraszam do
Dobrze. Już 5 minut nagrywam. Przepraszam, że dzisiaj nagram tylko jeden odcinek.
Przecież ja i tak nie zapomnę o Sabinie.
Tylko. Ale...
A może jak ona w końcu poczuje, co to znaczy być zdradzonym, to zrozumie, co zrobiła.
Co?
I może wtedy będziemy mogli być razem. Bruno postanowił odegrać się na Sabinie za to, że za jego plecami flirtowała z innym chłopakiem.
Su...
Dlatego prosi o pomoc koleżankę z klasy Paulinę.
Nie rozumiesz Anglika w ogóle? Hej, i gram na koncie mojej przyjaciółki, więc nie pisz. No i zresztą. O Boże. Po pierwsze, ja niby nie rozumiem angielskiego, tak? Ona napisała olakie zyle, akie forever, więc to chyba ktoś nie rozumie angielskiego, ale nie ja, bo olaki chyba, dyle to nie mam pojęcia, akie to jeszcze gorzej, a forever to się pisze forever, a nie jakieś...
Nie, żebym była jakąś, nie wiem, wielką znawczynią angielskiego, bo szczerze mówiąc to mimo tego, że miałam piątkę, to szczerze mówiąc to niezbyt umiem takie rzeczy, no ale bez przesady. Zresztą to jest bardzo dużo takich dzieci, ale też sporo takich właśnie w moim wieku mimo wszystko. Tak więc... Wow! Dobra, ja. Dobra. Więc ja już kończę po prostu. Więc trzymajcie się, no i pa!